Witam w mojej pracowni TomP Knifemaking. Dawno mnie nie było. Wracam i zajmiemy się od razu dosyć poważnym tematem według mnie. Czyli będziemy robić jiga, czyli przystawkę do robienia szlifów na szlifierce taśmowej. Zapraszam. Na początek pokażę Wam mój stary jig. Można powiedzieć, że go odziedziczyłem po zaprzyjaźnionym makerze z Warszawy, Adamie. Adam, pozdrawiam Cię przy okazji. I teraz tak. Jig dobry, stalowy, porządna robota. Jednakże no, ma parę mankamentów. Przede wszystkim ilość otworów dających nam możliwość regulacji, ustawienia blanka do szlifowania jest zbyt mała. Przez to mamy no, ograniczoną możliwość ustawienia kąta wyjścia szlifu. To był jeden mankament. Drugi mankament, długość tej czy powiedzmy ścianki, czy tamtego elementu około 180 mm. No, trochę krótkie, owszem, na małe noże jak najbardziej się sprawdza, jednakże że jestem zwolennikiem robienia większych noży 260 do 300 mm, czasami i dłużej. No było po prostu brak możliwości zamocowania odpowiedniego blanku na tym jigu. No i przez to wpadłem na pomysł zrobienia nowego jiga po swojemu, dostosowanego do swoich potrzeb, do swoich wymagań. Ten jig posłuży oczywiście jako dawca bardzo ważnych elementów, między innymi omówię może taka beczułka, to jest zasada działania na zasadzie śruby rzymskiej. Na jednym króćcu jest gwint prawy, na drugim lewy. Kręcąc w jedną bądź w drugą stronę zmieniamy kąt względem podstawy. No, przez to możemy sobie ustawić odpowiedni kąt, pod jakim chcemy szlifować nóż. Tak? Dalej jest tutaj nakrętka kontrująca, którą dokręcamy i przez to już mamy tutaj odpowiednie zabezpieczenie, że nam się kąt w czasie szlifowania nie zmieni. Dalej ważnym elementem jest sprężyna dosyć mocna. Usztywnia nam dodatkowo całą konstrukcję. Co tu dalej? No zawiasy, jak widzicie, są z typu okiennego, budowlanego. Teraz pokażę Wam, jakie elementy będą potrzebne oprócz elementów zawartych w tym jigu, które zostaną przełożone do nowego. Co jeszcze należy dokupić?
Najważniejszą rzeczą będą płaskowniki aluminiowe. W moim przypadku szerokość 60, długość 260, grubość płaskownika 12 mm. Dwie sztuki. Kolejnym ważnym elementem zawiasy. Zawiasy okienne prawdopodobnie tego typu składają się z trzech elementów. Trzpień wchodzi w środek. On będzie później dobity, bo na razie jest włożony tak, aby był. Później jest dobity. Miejsce na dokręcenie i tu w tej stronie tak samo. Dwie sztuki. Dalej, kolejne ważne elementy oczywiście odpowiednie śruby do dokręcenia tych zawiasów posłużą mi śruby z łbem stożkowym. W moim oczywiście śruby dopasowane do średnicy otworu w zawiasach, czyli w moim przypadku to jest gwint M5. Śruba stożkowa, tak jak wspomniałem, na klucz ampulowy i wysokość śruby około 14 mm. No i w zasadzie to jeżeli chodzi o nowo kupione, dokupione elementy do zbudowania, bo tak jak wspomniałem wcześniej, śruba rzymska razem z uchwytami zostanie przełożona z tego jika, uchwyty również, i tak samo jak system tutaj sprężyny. Dobra, teraz tak. Jeżeli połączenie gwintowane, to oczywiście komplet gwintowników. Komplet to znaczy 3 sztuki, tak? Nie pamiętam fachowo, jak się poszczególne nazywają. Na początku jest powiedzmy wstępny, średni i wykańczający. Do tego jest oczywiście pokrętło wskazane, żeby sobie ładnie, ładnie, ładnie to wszystko wkręcać, tak? Dalej do gwintowników, do odpowiedniego gwintu odpowiedni otwór musi być wywiercony. W tym przypadku gwintu M5 otwór będzie średnicy 4,2 mm. Taką informację często zawierają producenci suwmiarek. Jest taka sprytna tabelka. Jeżeli nie macie takiej, powiedzmy, suwmiarki z taką tabelką, oczywiście dostęp do tej informacji znajdziecie w internecie. Suwmiarka nam się przyda oczywiście. Przyda nam się też suwmiarka traserska, rysik, Ołówek, flamaster jakiś, kątownik, płyn do trasowania, znacie już z poprzednich filmów, mój autorski pomysł, Dykta Blue się nazywa. Znajdziecie na Facebooku, jak go zrobić, na grupie Zrób Nóż. No i w zasadzie to są wszystkie ważne narzędzia i możemy w sumie zaczynać pracę. Zaczynamy od wytrasowania otworów przyszłych. Więc tak, tak jak wspomniałem, Dykta Blue. W skrócie powiem, że ciecz zrobiona na bazie denaturatu, gencjany i szelaku. W proporcje, tak jak wspomniałem wcześniej, znajdziecie na grupie Zrób Nóż. Aplikator, może być gąbka, pędzel, co tam macie pod ręką. I malujemy powierzchnię. Rękawiczki radzę zastosować, bo trochę brudzący środek. Na początek wyznaczamy środek płaskownika. W moim przypadku zmierzyłem 256 mm. Dzielimy na 2, wychodzi nam wartość. I tą wartość przenosimy za pomocą suwmiarki traserskiej. Wyznaczamy. Dobra. Drugi płaskownik tak samo. Dobra. Na tej wysokości będziemy wiercić otwory mocujące śrubę rzymską. To będzie nasza oś symetrii. Zespół śruby rzymskiej został zdemontowany. Tu są takie uchwyty do niej. Te uchwyty teraz należy przykręcić tutaj, gdzie wcześniej w osi symetrii rysowałem linię. Przenieść w miarę możliwości w jakiś sprytny sposób otwór. Najlepiej to rysikiem to wykonam. Mamy linię, otwór tu jest gwintowany pod śrubę M5. Kładziemy na linii, patrzymy, żeby było równo i końcówką rysika w linii zaznaczamy wstępnie. Tak to wygląda. O, jest w linii, tu będziemy wiercić otwór. Zaraz punktakiem poprawimy i będzie lepiej widać. Punktak jest. Młotek.
I punktujemy. Przypominam, że aluminium, czyli nie trzeba walić nie wiadomo jak mocno. Teraz zajmiemy się trasowaniem otworów do przymocowania zawiasu. Jeżeli ktoś zdecyduje się na tego typu zawias, to niech go sobie najpierw obejrzy i zwróci uwagę, że on jest asymetryczny, można powiedzieć. Widzicie budowę przekroju. To operator mi pomaga, bo mi rąk trochę brakuje. I teraz tak, efekt mamy taki, że z tej strony kąt jest inny, a z tej kąt jest inny, mniejszy. Ma to znaczenie, bo jeżeli będzie zbyt mały kąt później na tej ścianie, powiedzmy, na tym elemencie, no to będzie mały zakres regulacji przy późniejszym szlifowaniu noża. Kolejna ważna rzecz, pamiętajcie o tym, że trzpień jest tutaj wybijany. Nie, on powinien być tak umiejscowiony, żeby go wybijać na zewnątrz, a nie w tą stronę, bo będzie tutaj blokował ten drugi zawias. Decydując się na te zawiasy, to poszukajcie na stronie sprzedawcy albo producenta rysunku technicznego, gdzie są zawarte cenne informacje, rozmieszczenie środków otworów, odległości od krawędzi. Ułatwi nam to tutaj teraz trasowanie przyszłych otworów. Pierwszą linię, którą będziemy trasowali, która będzie pomocnicza do wyznaczenia otworów, będzie odległość od krawędzi zawiasu do środka otworu, czyli według producenta jest to 7 mm. Ja to zmierzyłem suwmiarką, potwierdzam. W związku z tym rysujemy linię od krawędzi tej dotąd 7 mm. Linie zostały wytrasowane. Przypominam, że one mają być po przeciwległej stronie od mocowania śruby rzymskiej, żeby komuś nie przyszło do głowy, że sobie tu wiercić. Zresztą na pewno się zorientujecie. Teraz będziemy wyznaczać linie, które ustalą nam miejsce konkretnie, w którym będą wiercone otwory, czyli będziemy rozlokowywać zawiasy. Od krawędzi zewnętrznej, w moim przypadku otwór pierwszy będzie w odległości 20 mm, następnie od środka otworu według informacji zawartej przez producenta przeniosę kolejny otwór. Tak to wygląda. Tu będzie jeden, tu będzie drugi. Teraz punktujemy.
Najpierw zajmujemy się podstawą. Wyznaczone miejsce otworów, przystępujemy do wiercenia. Ok, otwory zostały wywiercone. Następna czynność to będzie gwintowanie, ale zanim przystąpimy do gwintowania, to należy sfazować krawędzie otworów z jednej i z drugiej strony, zwłaszcza od tej, od której będziecie wkładać gwintownik i gwintować, żeby gwintownik ładnie sobie na początku wszedł. Fazowanie, mam taki frez, no i tu już z ręki przyciskamy. Gwintowniki mają oznaczenie, jedną kreskę, dwie bez kreski. Zaczynamy od gwintownika z jedną kreską, czyli tak zwany wstępny, później średniak, nazwijmy to, nie pamiętam fachowych nazw, i ostatni wykańczający, który już robi pełny gwint. Teraz tak, uwagi techniczne. Oczywiście gwintując w stali, zawsze z użyciem odpowiedniego oleju. No ja akurat nie mam, także będę się tu mordował, powiedzmy, no całe szczęście, że to aluminium bez oleju, ale myślę, że damy radę. W otwór wprowadzony gwintownik i staramy się go na początku prostopadle prowadzić pomału, żeby on sobie tam załapał ten gwint i jedziemy. Muszę się Wam przyznać, że ostatni raz gwintowałem, no dobre 30 lat temu. Otwory wywiercone, nagwintowane, przy okazji zrobiony otwór i wyfazowany od razu, tak żeby się łeb schował. Tu będzie mocowane dolne mocowanie śruby rzymskiej. Tak to będzie mniej więcej wyglądać.
Tu będą zawiasy. Także podstawę mamy gotową. Ważna uwaga, fazowanie należy tak zrobić, żeby nic tutaj nie wystawało, czyli jak widzicie, łeb śruby jest idealnie schowany. Ładna płaszczyzna przylegania jest do stolika szlifierki. Także to tyle, jeżeli chodzi o podstawę. Teraz zajmiemy się drugą częścią, czyli tą regulowaną, tam gdzie kąt się ustawia. Ok. Drugi element zrobiony, otwory wywiercone, nagwintowane, zawiasy przykręcone. Wszystko gra i buczy, możemy składać. No i złożony. Złożony, mechanizm chodzi, kąt się zmienia. Elegancko. Co teraz? Zostały otwory w ściankach rozmieścić według własnej koncepcji, żeby to grało, działało. No i jeszcze tutaj otwory być może na jakieś uchwyty. Jig złożony, działa wszystko elegancko. Kąt się ładnie reguluje. Wszystko jest sztywne. Otworów jest, no widzicie ile jest. Tutaj zostały jeszcze dorobione. Otwory są niegwintowane, to pozostaje kwestią jeszcze do rozstrzygnięcia. Zobaczę, jak mi się będzie sprawdzało na zasadzie wkładania jakichś kołków. Ewentualnie, jeżeli to będzie słaby pomysł, zostaną nagwintowane, bo są wiercone wiertłem do gwintu M5. I jeszcze na koniec jedna rzecz. Tutaj spód jiga będzie wyklejony czymś takim, to jest płótno, które jest na którym jest grafit. Po prostu trzeba dociąć paski na wymiar, przykleić na jakiś porządny klej, a dzięki temu jig będzie się płynnie przesuwał po stoliku, bo wiadomo, że aluminium i stal się nie bardzo lubią, do tego wyjdą jeszcze opiłki ze szlifowania blanku, także to wszystko się będzie zacierało. Dzięki Grafitowi będzie to wszystko elegancko chodzić. Jeszcze w kwestii wielu zapytań, jaki zacisk zastosować do jiga, czy C, czy G, czy tam nie wiadomo jeszcze jaki. Niektórzy nawet kluczem Morse robią. Ja mam taką prostą konstrukcję, płaskownik wygięty w kształcie litery U, nagwintowany, to jest śruba M8, grzybek zaklepany, niskoprofilowy, nam tam nie sterczy, przykręcamy kluczem, można to było dać motylek, po prostu byłoby łatwiej. No i tak to będzie wyglądało w przyszłości.